I tak jak opowiadasz o firmie i o menadżerach i o spółkach, o tym, jak się rozwijał polski biznes, nagle się okazuje i z tej książki też coś takiego wynika, że istnieje jednak szklany sufit, powyżej którego siedzi ktoś i mówi: hej, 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 wy Polacy, ale wy dalej to już proszę się tutaj na mnie rozwijać, bo to nie jest dla was zabezpieczone.
Tak. A wiesz dlaczego? Tak to jest. Wiesz dlaczego mnie nie załatwili? Bo bardzo prosto by mnie załatwili. To nie jest tak gdzieś zrobić prowokację i człowieka bardzo szybko usunąć. Na moje usunięcie było w ciągu tych lat może 12-13 sytuacji, gdzie politycznie mogłaby zapaść decyzja o moim usunięciu z firmy. Dlatego mnie nie załatwili, ponieważ nie wywodziłem się z kręgu biznesu paliwowo-rafineryjnego. Czyli nie byłem z nimi związany przez różne spotkania, wyjazdy międzynarodowe, spotkania towarzyskie, układy, układziki mniejsze i większe. I to była moja siła, że mogłem z tym robić porządek.